W dzisiejszym odcinku! A, a czemu, y, co ty robisz, Elviso?
Będzie.
Y...
Ja? <laughs> Chcący.
Co to jest? Co tu się dzieje? Panowie, zamykaj drzwi!
Nie!
Co tu się dzieje w tym momencie? Pozdro! Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony oczywiście Bobek i rozpoczynamy super epicki kolejny odcinek. Ludziska, jak możecie popatrzeć y, na jednym bloku i bez aberki, czemu gram na jednym bloku bez aberki? Ale otóż nie będę na dzisiejszym odcinku samemu, ponieważ dzisiaj ze mną będą! I patrzcie, ludziska, na to, Elviso i agentix!
Eleczko!
Eee!
Pozdro, chłopaki, normalnie
Pozdro!
Pozdro!
milionowice wkraczają na jeden blok i będą...
Siema, siema. Ty, pa, diaksy.
Y, co?
Diament?
Jaksior.
Bierzemy go?
Ej, nie, panowie, proszę
Biorę go.
Łe!
Ej!
go nie brać w tym momencie, żadnych diamentów nie bierzemy, bo ja widzę, muszę wszystko normalnie pokazać, ludziska. Jak widzicie, nasza jedna wyspa naprawdę się...
O, jedzą. Ja bym z chęcią coś oszamał.
O, i to ile?
Ej, ale, ale wy panowie, może się uspokoicie, ja tu wszystko...
Nawet borów.
Y, y, nie, no ludziska, ja po prostu już...
O, ale szama.
Mm.
Ale zaraz, zaraz, przepraszam, że przerywam ci oglądanie tego odcinka. Pamiętaj o tym, żeby lajkować, subskrybować, oczywiście klikaj dzwoneczek, ponieważ to są odcinki codziennie. I wracamy do odcinka. W tym momencie żałuję, że całe milionowice zaprosiłem na jedną wyspę.
Kilka. Ale szama będzie, Elviso. Nie jadłem chyba od...
Panowie, co, co wy robicie? Y, y, Elviso oczywiście wpadł. W tym momencie wam pokażę. Y, oczywiście zmiany, które były na wyspie. Po, do, to, otóż tak, dotarła tutaj nowa farma melonów i dyń, jak możecie zaobserwować. Tutaj mamy powiększoną farmę w tym miejscu pszenicy, w tym miejscu marchewki.
Bobo, e...
Farma jest naprawdę mega po prostu wielka. Tutaj w tym miejscu postawiłem oczywiście tutaj teraz drzewka i od teraz będziemy mogli sobie tutaj ścinać drzewka. I te drzewka będą naprawdę po prostu mega olbrzymie.
Robi wrażenie.
Ej, ej, a teraz y, panowie, witam was bardzo serdecznie na jednym bloku.
Pomierzyłem.
Otóż panowie jest...
Ej, stary, to jest scam wszystko. Tu jest więcej bloków niż jeden.
dwa, trzy, udowodniłem.
Oszukałeś nas.
Jest jeden blok.
O, oszust, o, oszust.
Ale tu... Ale jaki oszust! Ja przepraszam bardzo!
Oszukista! Oszukista!
Y, zapraszam na środek, ludziska, bo tak, y, w ogóle ja sobie pójdę jeszcze, bo przygotowałem sobie żelazny kilof.
Mój diament.
O diasior!
No właśnie, poczekajcie z tym diaksiorem, bo ja sobie tu gdzieś przygotowałem żelazny kilof. On gdzieś tu ewidentnie, o!
Chyba ktoś go wziął.
On tu...
<laughs>
Co? Wzię... Nie, no nie wzięliście, bo mam.
Nie no, my w życiu.
E, I chłopaki, i ja w tym momencie właśnie chciałem też widzom pokazać, że... Oj, jak, jakbyś mnie teraz rzucił
Haha.
<laughs>
normalnie, to ja bym się tak na ciebie, chłopie, zdenerwował, żebyś no...
Ej, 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 bobuj, bobuj.
I podkop, podkop go, podkop go.
<laughs> Tylko...
Nie strasz, nie strasz, mordo. Bo jajco.
Bo narobisz w majtki.
<laughs>
Aha! I słuchajcie, widzowie, chciałem wam jeszcze pokazać, że normalnie będę miał tutaj jeden blok.
No zniszcz tego diamenta!
Zniszcz diamenta.
No już go zaraz zniszczę, ale ludziskom pokazuję, że patrzcie, jest wykopane dziewięćset siedemdziesiąt trzy bloki i pojawił się diament.
No nie przedłużaj, nie flexuj już się tak, mam, nikogo to nie obchodzi.
A mówił jeden blok.
Ja ci dam, nikogo to nie obchodzi, o, lecisz tam na dół i tyle normalnie po tobie i ty drugi lecisz normalnie.
Każdy chce zobaczyć diamenta. E, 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 e.
Już cię wyjaśniam w tym, o nie, skąd ty masz mieczyk, cholipka jasna?
<laughs>
Ej, pomocy.
Skąd ty masz mieczyk, ty mi powiedz?
Pomocy.
Dostałem.
Bobo, pomocy.
A, i co się dzieje?
Zre- Zrespiłem się w dziwnym miejscu.
W jakim?
<laughs> Tam, gdzie powinieneś.
Jakieś psy, żółwie, łosie, jelenie, borsuki.
O nie, tam uważaj, dobra. Ja teraz oczywiście wykopuję tego jednego bloka i patrzcie, mamy diamento.
Ej, co ty zrobiłeś? Zniszczyłeś diament? Go na takie byle co?
Czosnek?
No bo właśnie o to, panowie, chodzi na jednym bloku, że jak zniszczycie ten jeden bloczek, to dostaniecie, patrzcie, kolejną rzecz.
Dawaj diaksa, mordo.
Oj, patrzcie, co się dzieje. Widzę, że wam się naprawdę to chyba zaczy...
Ej, to jest wieloryb.
Prismaryn. Ryby.
<laughs> Widzę, że wam to się, panowie, naprawdę chyba...
Elviso, oddawaj, ja też chcę pofarmić sobie bloki.
Twoja stara!
Co?
O, ale mu dojechałem, nie?
<laughs> Yy, widzę, że tutaj chłopakom naprawdę to się zaczęło podobać, yy, ale wiecie co?
Ale, ale pojechany jest. Aż się nie odzywasz, bo się głupio zrobiło.
Złoto to ja sobie może dla siebie wezmę, dzięki za złoto.
Ej, nie, nie.
Yy, ja sobie może to złoto, słuchajcie, schowam.
Ty lamusie.
Popatrzcie też na to, ponieważ ja już kiedyś jednego diamenta wykopałem i teraz mam już drugiego diamenta, więc za niedługo może sobie ogarniemy po prostu jakiegoś kilofika, jak się uda.
Ale bogol, nie? Jak się chwali, ja mam diamenta, ja mam drugiego diamenta.
Ja mam jak?
Czego to on nie ma w życiu, co nie?
Yy, yy,
A my to co? Nam nic nie dał, Bobuś, a, a taki majętny.
A dobra, to ja wam w
O kurde,
E,
takim razie dam.
co to?
Ej, dobra panowie, to zapraszam w takim razie do mnie, do mojego tutaj, do mojej tutaj aglomeracji.
no. Fajna chata, mordeczko.
Gdzie wy jesteście? Zap...
Mo, mo, mogę tu zamieszkać?
Eee, spokojnie, Elviso, wszystko w swoim czasie.
Lu.
Ty, agentix, w ogóle co ty robisz w tym momencie?
Ej, agentix, zobacz, to są nasze wspólne itemy.
E, nic, nic, wróciłem.
Bo my, bo my się przyjaźnimy, więc to jest wspólne teraz, tak?
Jak to wspólne itemy? Ja ci dam żadne wspólne itemy, to jest moja skrzynka.
Ej, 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 ej.
O, y, y, agentix troszkę zdedał, to ja sobie może tutaj...
Ale ja żyję.
Y, y, a, a nie, Elviso zdedał, sorry, pomyliłem się.
Nawet, nawet nie pamiętam mojego niku. Hał, hał, hał.
A czemu ty się w ogóle respisz w tamtym miejscu?
Nie mam pojęcia. Ja, ja tu po raz pierwszy.
Nie powinien się respić... To chodźcie panowie, bo wy to naprawdę wielki zamęt wprowadzacie.
Ja miastowy jestem.
Tu masz w ogóle, Elviso, te swoje itemy.
Dzięki za mojego kobla, mordeczko.
Weź sobie to, tu w ogóle mogę dać ci, patrz, meloniki. Dla drugiej
Dobra.
O.
Ej, stary, przejmujemy tą wyspę?
osoby też mogę dać meloniki.
No pewnie.
Nie, nie przejmujesz tej wyspy, ja mam dziewiąty level, chłopie, uspokój się.
Ho, ho, ho.
Dobra, chowam itemy. Słuchajcie, ja wam wytłumaczę teraz zasady, jakie panują na jednym bloku, ponieważ ja tu mieszkam, a razem ze mną...
Zasada pierwsza, jest więcej bloków.
E, no, no jest teraz więcej bloków.
To nie jest jeden blok, przestań kłamać, Bobo. Nikt, nikt ci nie wierzy.
Ale ja już wykopałem prawie tysiąc bloków.
Nie oszukuj widzów.
Nawet widzowie ci nie wierzą. No rozejrzyj się, stary, to masz więcej bloków.
Ale chłopie, bo ja już wykopałem prawie...
Nikt ci w to nie uwierzy, gościu, nie oszukuj!
Ale ja już wykopałem prawie tysiąc bloków, więc to wiadomo, że będzie trochę więcej.
Kłamca, kłamca.
Nie, no po prostu z tymi ludziskami to się nie da wytrzymać. A w ogóle to chodźcie do Aberki, do wyspy. Yy, tu w ogóle co miałeś w tej skrzynce?
No.
E, nieważne.
Jajco.
Aha, y, ja ci dam jajco.
Elviso, oddawaj moje bloki, bo cię znowu wyjaśnię.
Ja ci dam i, i... Poczekajcie, tu będzie koksuwa. O, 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 o.
No.
Wow!
Nie strasz, nie strasz, agentix.
Elviso! Ile...
Oddawaj itemy, Elviso, bo cię zrzucę.
Y, ale, ale y, czemu wy się kłócicie w ogóle?
My się nie kłócimy.
No bo on mi itemy kradnie, lamus.
My się przyjaźnimy.
<laughs> Więc tak, słuchajcie, zasada pierwsza yy, jest taka, że na wyspie mojej nie wyjaśniamy się, to znaczy nie możecie wyjaśnić mnie, ani nic zabrać z mojej wyspy, rozumiecie to?
No. No.
Takie same zasady do, dotyczą oczywiście wyspy yy, Aberki, ponieważ po drugiej stronie jest wyspa Aberki i do niego również nie możecie oczywiście przychodzić i nie możecie na przykład podejść do niego do skrzynki i na przykład sobie
Aberki szanownego.
Nie!
wziąć... Yy, yy, Y, nie, słuchajcie, z nimi to po prostu jak z dziećmi, a mówią, że to Bobek ma normalnie siedem lat, ale Bobek to normalnie chyba profesor...
Oddawaj itemy, złodzieju!
Y, czemu wy się rozwalacie, panowie?
Jestem na swojej wyspie, gdzie był zakaz jeszcze.
Y,
Dajcie mu bana od razu.
Nie, zabierasz mi itemy, to teraz nie masz żadnych, hello.
y, ale... Y, komu mam pierwszemu dać bana?
No, temu, który zaczyna, <laughs> Elvisowi.
Czyli kto?
Z spójrz, spójrz stary, kto cały czas wyjaśnia. Jestem non-stop ofiarą.
<laughs> Sam spadłeś.
Yy, dobra, słuchajcie mnie teraz, panowie, w tym <laughs> momencie proszę mnie posłuchać.
Jestem tu dopiero jeden dzień. No.
Zasady, jakie obowiązują na wyspie, są takie, że y, nie musisz robić, Elviso, czegoś takiego, że po prostu patrzysz do skrzynki Aberki i zabierasz mój tem, rozumiesz to?
Yy, to czemu właśnie tam spojrzałeś i mu wziąłeś itemy?
Ale ja to tylko, żeby ci pokazać, że czegoś takiego się po prostu nie robi.
Tak. Ja tylko pokazuję na przykładzie, ja jestem niewinny, taki bobuś, tak.
Y, y, no ja jestem w...
Lol, dostałem kurę i spadła.
Ej, jak to kurę? Co ty robisz tam, agentix, z tą kurczakami? Co ty tam robisz, chłopie? Zostaw te kurczaki w spokoju, tylko chodź i normalnie słuchaj. Zrozumiałeś, agentix, czy nie?
No ten, ogółem na wyspie żyją krowy, kurczak i yy, jeszcze jest tutaj taka ładna
Łosie, jelenie, sarny, dziki,
E,
poręcz.
kuny, jenoty, wilki i rysie.
e, e, wiecie co, panowie, ja się chyba normalnie poddaję. Ja się <laughs> chyba ewidentnie poddaję, bo z wami to normalnie wytrzymać na jednym bloku, to e, trochę, powiem wam, ciężko. W ogóle czemu ja też się respię tutaj u mnie na wyspie, to ja tego nie kumam za bardzo.
Elo.
Ale panowie, w ogóle kto to mi zamurował tą skrzynkę?
Nie wiem, pewnie ten taki drani taki jeden. Wiesz, który drań.
Aha, dobra panowie, chodźcie, bo ja wam chcę...
No nie, no gościa mam dość, no wyjaśnij, daj mu ktoś bana.
Nie no, nie ma co tu się dzieje, ludziska? Co się na tym jednym bloku w tym Minecrafcie dzieje? To ja naprawdę tego po prostu nie rozumiem, ale mam nadzieję, że jak Aberka wróci, jak Aberka wejdzie na jeden blok, to nie zdenerwuje się na mnie za to, że zaprosiłem chłopaków, bo to normalnie taki wielki młyn, jaki tu się dzieje, yy, to yy, naprawdę jest ciężko, naprawdę jest po prostu, panowie, ciężko.
To są wszystkie reguły, bobuś?
Co wy robicie teraz?
Szukam Maciocha.
E, ja zbieram bloki.
Maciocha szukasz?
No.
Y, ale ma...
Mojego przyjaciela.
Maciocha tu jeszcze nie ma. Y, a, a czemu, y, co ty robisz, Elviso?
Ale Macioch tu będzie.
Y,
Ja? <laughs>
y, y, oj, agentix się chyba zdenerwował. Y, agentix jesteś? Y, Elviso, straciliśmy Agentixa chyba.
Chyba ban nie będzie, chyba, chyba ban nie będzie potrzebny.
Co?
Ban chyba nie będzie potrzebny. On, on już sam odszedł.
Ale Elviso, jak ty to żeś... Nie, no ludziska, to są po prostu jakieś żarty. Ja zaprosiłem chłopaków z Milionowic, a już jednego chłopaka straciliśmy. Ej, a ty, Elviso, co, co ty tam robisz?
Padam.
Ej, a czemu ty spadasz?
Nadal jest ten lamus, czy już dostał bana?
Ej, a chcesz, agentix, żeby on dostał bana?
To napisz petycję do administratora.
Zasłużył.
Dobra, to, to ja jestem administrator. <clears throat> To możemy mu dać, elo, na jedną minutę.
Podaj maila, Bobuś.
O.
Ej.
Dostałem żółwia.
Co?
Jestem szczęśliwym posiadaczem żółwia.
Ło! A ten, widziałeś, Elviso opuścił serwer, bo dostał bana.
No i dobrze, w końcu.
A odbanować go czy nie?
Teraz jestem spokojny. Nie.
Nie, no może go odbanuję, chłopie.
Ale jak mnie jeszcze raz zaatakuje, to dasz mu bana znowu, tak?
Hejka!
<laughs> Jest, wrócił na serwer.
Hejka naklejka, panowie!
<clears throat> Ej, co?
<laughs>
On spadł! Ej, dawaj z tym żółwiem do mnie! Dawaj z tym żółwiem do mnie. Dawaj go przetransportujemy, bo ja już jednego żółwia posiadam.
Okej, ale e, jak coś, to on jest mój.
No. E, czemu?
No bo ja go zdobyłem, no to...
Siema, żółw.
A mogę go od ciebie go kupić?
Pewnie, a co masz do zaoferowania?
Siema, żółw.
E, no dużo sąsiedzie, normalnie najwięcej ile się da tylko.
Siema, żółw. Ej, stary.
Dobrze, to niech on póki co u ciebie mieszka, potem pogadamy.
No bo wiesz, co?
Mogę kupić żółwia, Bobo? Chcę kupić żółwia.
Chcesz kupić żółwia?
Tak.
A co chcesz dać?
Dwie ręce do roboty.
Aha, to dobra, to ja mam dla ciebie pomysł. Masz, weź sobie tą siekierkę i w tym momencie wykop wszystkie drewno, jakie tu tylko jest, bo trochę go się nazbierało.
No. To ja może się do Aberki przejdę.
Ej, czemu do aberki?
Stary, dałeś mi kamienną siekierę, a tam jest kilka staków drewna.
Ha, mam drugiego żółwia.
Ale jaką ja mam ci inną dać siekierkę niż kamienną?
Ło!
Co tu robią te żółwie?
Mam dwa żółwie. Elo.
Dawaj je do mnie oczywiście, bo teraz, żeby one tu nie wypadły przy przypa- Nie! Elviso!
Elviso!
No ty, Elviso, gałganie!
Ała!
No co za chłop! Dawaj te, dawaj te żółwiki, żeby poleciały w moją stronę, bo one wtedy tam nie spadną, bo wiesz, tam są jest takie to ogrodzenie i, i nic się nie wydarzy wtedy z tym żółwikiem.
No. O, już jest.
Dobra, są już te żółwiki, to jest w ogóle jakaś trawa morska, to ja ją oczywiście schowam, żeby nie było przypału. I ty, Elviso, jak? Ścinasz to drewno czy nie?
Straciłem siekierkę niechcący.
Co to jest? Co tu się dzieje?
Zamykać drzwi!
Panowie, zamykaj drzwi! Co tu się dzieje w tym momencie, to ja nie wiem, ale dawaj! Rozwalaj ich! Joć.
Rzucamy ich, stary. Innej opcji nie ma w ogóle.
Co tu się dzieje? Dobra, ja gdzieś chyba mam mieczyk swój schowany. Poczekajcie, gdzieś tu miałem mieczyk. Gdzie ten mieczyk jest? Yy, ja w ogóle mam strzały i łuk.
Ej,
Dobra,
Już ich nie ma.
stary, jeszcze jest tu jest tylko jeden, zobacz.
bierzemy je.
On ma drewno w ręce!
Jeszcze jeden został? Co?
To on... O, spadł. Już wszyscy.
Aha, yy, a te harpuny da się wyzbierać, czy nie?
Nie, nikt nie można.
Yy, to nie fajnie. Dobra, to ja w takim razie odkładam razie ten łuk, ale to, co się tam wydarzyło, to po prostu przechodzi ludzkie pojęcie.
Fata Morgana.
Yy, Fata Morgana, dosłownie. Dobra, masz ten, masz tą siekierę, czy nie?
Nie, straciłem ją, spadłem.
No nie, no ja po prostu...
Daj mi diaksową, mordeczko.
Jak mam ci zrobić diaksową, chłopie?
No masz już dwa diaksy.
No...
Ej, to, ej, to ja motykę skraftuję u ciebie.
Zostaw te diamenty, no takie zasady były, no.
A. Chciałem tylko, chciałem, chciałem ci pomóc, przepraszam.
No jakie były zasady, Elviso? Nie, no po prostu masakra. W ogóle gdzie ja mam crafting? Kto mi zabrał crafting?
To Elviso.
Nie.
Aha, dobra, to ja postawię jeszcze raz crafting tutaj, żeby mi nikt nic nie zabrał i ja teraz, panowie, wam skrafczę y, trzy, trzy siekiery.
To agent.
Macie, bierzcie siekiery, jedna, druga, trzecia je zostaje u mnie. I bierzcie te siekiery i chodźcie ścinać drewno, ponieważ wam też to drewno się przyda na rozpoczęcie rozgrywki.
No. Dobrze, to dziękuję.
A gdzie jest agentix?
Ja...
Kradłem drewno od Abry.
A masz siekierę czy nie?
Nie.
E, Elviso, daj mu siekierę.
No ja, stary, wykorzystam obydwie, jestem pracowity chłopak, ja mam...
Nie no.
Elviso, oddawaj siekierę.
Ja mam dwie ręce do roboty.
<laughs> Dobra, dawać ścinać, Elviso, dawaj mu tam normalnie siekierę.
No nie, jak mogę nie pracować, to nie pracuję.
Ja jestem drwalem.
To cześć, idę na Fajrant, elo.
No jak to idziesz na wariant? Dobra, masz tą siekierę. Masz tą siekierę normalnie, a ja skraftuję kolejną.
Ej, Bobo, masz siekierę.
Ja skraftuję sobie oczywiście kolejną.
Ej, Bobo, nie wiem, czy wiesz, ale zapraszając naszą dwójkę na serwer, musisz liczyć się z pewnymi konsekwencjami.
No. Jakimi?
Że to będzie naj, największa możliwa bitwa o to, kto będzie lepszy, jaką można sobie tylko wyobrazić, naprawdę.
Ale y, panowie wiecie, że Bobek będzie najlepszy.
Daj nam trzy dni.
Trzy dni?
Albo trzy godziny.
Aha, i, i co zrobicie w ciągu tych trzech godzin?
Pokonamy cię.
Albo miast, albo...
Co?
Połączymy siły i zniszczymy cię.
I czy wy chcecie zrobić jedną wyspę razem?
Nie.
Nie, na pewno nie, ale nasze wyspy zasłonią wasze cieniem po prostu.
Aha, czyli sugerujecie, że będziecie lepsi, ale wiecie panowie, y,
Nie, sugeruję, że zrobimy naszą wyspę nad twoją.
jak to będzie wyspa nad wyspą?
<laughs>
No.
No, nad wyspą, nad wyspą, nad wyspą.
Y, y, nie, ja, ja się chyba ewidentnie na coś takiego nie godzę. Ja w ogóle, panowie, coraz bardziej żałuję z tego powodu, że chyba was zaprosiłem na ten serwer, jak mam być szczery.
A jeszcze Aberki opinii nie słyszałeś o tym. Ojej, ja już się boję, co chłop powie.
A, a co, Aberka, nie zgodzi się?
Myślę, że on może ciebie tym razem zbanować na minutkę. Albo nie na minutkę.
Czemu? Y, y,
Bo zrobiłeś na serwerze niezły harmider, bym to tak stwierdził.
ale to wy robicie harmider, a nie ja robię, więc wypraszam sobie.
A kto nas zaprosił, Bobuś? Nie kłam, nie kłam.
No i ja was zaprosiłem, bo, bo chciałem, żeby całe Milionowice razem ze sobą grały.
A no właśnie.
To chyba dobry pomysł, czy nie?
Piec, no ale to nie są całe milionowice. Gdzie jest macioch?
No Macioszek może...
Gdzie jest Macio?
Macioszek może dołączy do nas, jak będzie chciał, ale na razie Macioszka nie ma. Trzeba zasadzić znowu wszystkie...
Ale stary, to już moje drewno, tak?
Jak to twoje drewno?
No ja je chciałem.
Połowa na połowę.
To?
No, pięćdziesiąt procent dla Bobka zostaje.
To ja biorę czterdzieści dziewięć procent, żeby było uczciwiej.
Dobra, to, bo wiesz, bo wchodząc na wyspę to chyba regulamin przeczytałeś, czy nie?
To?
No?
A gdzie jest regulamin?
Coś musiałem klepnąć?
No tak, no przecież wchodząc, y, wchodząc y, na wyspę jest napisany cały regulamin.
Gdzie on jest?
Nie widziałem nic.
Y, no w mojej głowie.
No to go nie ma.
A w ogóle patrzcie, ja mam wilka, widzieliście? Znaczy pieska.
Widziałem, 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 widziałem.
No, możecie mnie zaatakować, to wtedy piesek was wyjaśni. Patrz. Poczekaj.
Coś nie bije.
Jeszcze raz z łapki mnie cyknij. Patrz!
Ała! Masz z jajka.
Atakuję cię! Oj, będę miał... Yy, co ty masz? Nie bij!
Ej, nie... O!
Nie bij pieska!
Wróciłem go z jajka. A, nie bij mnie!
Zwariowałeś? Co? Y, ty, ty, ty dedasz Elviso, czy nie?
Tak.
Yy, dobra, to ja może cię wyjaśnię do końca, albo dobra, nie będę taki. Jak tam panowie ścinanie drewna idzie?
E, w porządku, no zsiałem dwadzieścia sześć bloków, to
Ej, Bobo, potrzebuję twojej
Tylko
trzynaście dla ciebie.
pomocy.
dwadzieścia sześć?
Tak, trzynaście dla ciebie, będzie
Bobo,
Y,
uczciwie, pół na pół.
potrzebuję pomocy. A! A!
co się dzieje? Coś? Czemu cię wilk rozwalił?
Elviso zginął od wilka.
Drewnem.
Gdzie jest ten wilk? Który cię niby wy-, wilk wyjaśnił?
Nie wiem, może twój?
Ej, ale mój przecież siedzi na normalnie siad robi.
Tam, twój tam jest przy granicy i mnie zrzucił.
Jak to? To nie jest mój wilk.
Jak to czyj?
No ten jest niczyj.
Co on tu robi? <laughs> Co on tu robi?
No po prostu sobie siedzi, dobra.
Dobra, Bobo, teraz patrz to, bo jestem sprytny i przed tym jak spadłem, schowałem drewno do tej skrzynki.
Sadzimy. No. Do której?
No.
O, to ja biorę połowę.
Dziękuję. Jest
Masz. O, tyle. Równo?
Równo.
Dobra, to koksuwo.
Uczciwy biznes.
A agentix, jak tam z twoim drewnem?
To my będziemy spadać mordo na grzyby.
No dałem ci połowę, sz- trzynaście ci dałem.
Ej, agent.
E, coś, ej, e, Elviso mi się chyba wydaje, że coś śmierdzi i on nie mógł tylko trzynaście
Nie
No dobra,
wykopać.
wiem, agentix, my lecimy na grzyby, nie?
dwadzieścia sześć. Masz.
E, no dobra, to dzięki.
Chodź, agentix.
Jakie grzyby?
No chodź, agentix, na grzyby lecimy.
No dobra, elo.
E, ale ty masz drewno przy sobie. E, agentix on poleciał z drewnem, czy jak?
Pewnie to. No.
E, dobra, słuchajcie, ja naprawdę normalnie nie mam si sił do chłopaków. Mam nadzieję, że Aberka mnie nie zbanuje po tym, jak zaprosiłem ich na serwer. Naprawdę, mam po prostu strasznie taką nadzieję.